Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Sarysonek Wyspy, a dzisiaj będziemy sobie przechodzić sezon czwarty parkurki. Jest ich dosyć mało, za chwilę wam pokażę, ale wybraliśmy z Julciaską tutaj parkurki i będziemy sobie je przechodzić. No, więc przechodźmy. Ja sobie zresetuję czas.
Tak, witam. Bardzo dzień, do, dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Yy, jakby ja dzisiaj em,
Um, o, ja wam coś powiem, że mam kosmo, ziomy.
em,
Będziecie chcieli, może, ym, ja się was zapytam, napiszcie w komentarzach, czy byście chcieli rozdanie na pikselka. O, mogła zrobić, bo jutro kupuję y, sobie gazetkę i kupuję sobie pikselka. Y, dripa, Jezu, nie pikselka, ale będę mogła na tego dripa też zrobić rozdanko. No, więc fajniutko. Więc będziemy dzisiaj przechodzić sezon czwarty parkurki, coś takiego.
w ogóle w piątek jest zakończenie roku szkolnego. I ja mam już taką chillerę i utopię, po prostu oaza spokoju.
A ja dzisiaj nie byłam na matmie. Prawda, Julka?
A ja byłam, ale nie słuchałam, bo miałam, bo mam już chillerę i utopię, więc wywalone.
A ty przypadkiem też nie słuchasz. Czekaj, bo ja mam jedną kreskę H P. <laughs> O nie, najgorzej.
Też mam je, a nie, ja mam więcej.
Kiedy masz jedną...
Sorry za jakieś chrupanie w tle, no ale wiecie, jestem uzależniona od chipsów.
Gdzieś chipsy? O, zazdroszczę. O!
Kurde, zginę za dupa. Przepraszam.
Julka. Ale Julka się zrobiła taka grzeczna teraz na tych odcinkach. Myślałam, że zginęłam.
No przecież ten mówiłam.
To ma lawę. Się zesrałam.
Witam, totalna chillera i utopia.
Julka, weź mi nie ten, nie stresuj. O nie! Dobra, przeszłam ten parkour. O, rekord wszechczasów mam. <laughs> Pobijesz mnie sto procent. Dobra, więc ym, y, Julka nie potrafi tego <laughs> przejść. Nie no, potrafi pewnie. Y, dobra, więc wiecie, co jest najdziwniejsze? Że ta osóbka nie ma niku i ogólnie ona... Nie mi wznaj, a ona mi się wyświetla na pasku, nie? A to jest śmieszne, że ona nawet nic nie zrobiła. O, zrobiła rekord dzienny. Dobra, więc y, Julka, już przeszłaś ten parkour, czy nie? Julciaska?
Czekaj, już możesz iść na nowy, ja przechodzę.
Y, dobra, więc wybie- wylosujemy sobie.
Ten chciałam wybrać akurat. Może nie ten, ale chciałam wybrać ten niebieski, ale ten też jest spoko. No dobra, no i tak przejdziemy wszystkie, no ale... Może nie przejdziemy wszystkich. A tutaj tylko się chodzi, a to słabe ten parkour. Sorry, nie będę takich przechodzić parkourów, bo to tylko to jest strata czasu, a nie chcę wam się oglądać takich nudnych filmów, bo mi by się nie chciało, więc komu by się chciało niby. Em, więc przejdźmy sobie, po prostu zacznijmy ten.
Mm. Słuchać, mam ważne ogłoszenie.
Jakie?
Mega, mega, na, y, to jest to, ten ogłoszenie dla graczy Movie Star Planet. Unikatowa M S P sto jedenaście jest tak miłą osóbką i w ogóle super do wymieniania, w ogóle nie oszukuje.
Od niej mam Kosmo, yy, bluzkę Drip, bluzkę z poprzedniego V I P-a, ym, ym, Pixelka i Inka, czapkę Ink, dużo innych rzeczy, buty Billy i takie tam, za pety w Adopt Me, bo ja mam dosyć miałam ich dużo, ale teraz już nie gram w Adopt Me, no i nie gram w Adopt Me po prostu. Weź, wziąłeś klucze?
Mam lagi, kurde, ej, mam lagi.
A, nie wziąłem kluczy.
Widzisz, co się ze mną dzieje?
I nie widzę. Ja normalnie pro będę od Julciski dzisiaj.
No przecież ja nie przejdę tego parkura.
Przecież jest łatwe. <laughs> Jezu, prawie bym...
No ale ja mam lagi, Sara, nie widzisz, co się ze mną dzieje, ja nie mogę się ruszać.
Saryson. Saryson. Jeju. Ej, wiecie co wam powiem? Że będę robić serię z M S P, y, gdzie będę y, chodzić po czatach i ym, pisać, y, pisać, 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 y, że po prostu powymieniam się z ludkami, że po prostu y, powymieniam się z różnymi i zrobimy sobie taką serię, że będę się ten y, i będzie to po prostu dodatkowy film. Jeju, mam jedną kreskę H P.
No dobra, wreszcie jest git. A, i ogółem to pozdrawiam.
Jezu, to jest drip na tym parkurze.
Pozdrawiam Ale, pozdrawiam Zuzię, y, y, tam taką Zuzię z Osiedla. Pozdrawiam Gabrysię i pozdrawiam Klaudię. I...
O, Klaudia chyba ogląda odcinki, nawet nie wiem, będę musiała się jej spytać.
A nie wiem, Tosię też pozdrawiam, bo Tosia też jest spoko.
O, to się też ogląda.
Pozdrawiam Piotrka, pozdrawiam...
O, Piotrek zawsze, Piotrek tutaj widz normalnie, to jest widz, to jest mój najlepszy widz po prostu.
Pozdrawiam jeszcze... Kogo jeszcze pozdrawiam?
Kupsolka możesz pozdrowić, znaczy ja mogę pozdrawiać w sumie.
No, Kupsolka.
Pozdrawiać, nie wiem jak to ten... Y, ym, ym.
Pozdrawiam tego.
Pozdrawiam jeszcze Wiktora. Wikusia.
<laughs> Wikusia.
No.
<laughs> Mam bekę, dobra. Um, chodź na inny parkour. Znaczy, możesz go przejść, nie wiem, on daje mało expa, bo to są parkury bez rank.
Jak ja mam tu niby... O kurde, jakie debilne.
O, w klatce się... <clears throat> Co mam tu zrobić?
Przepraszam, że ja przeklnęłam, ale totalna chillera i utopia.
Przeklnęłaś się, nawet nie słyszałam. A jutro mamy lekcje jakieś?
Nie. Chyba.
Chyba, a, ok. Jezu, ale ten parkour jest głupi. Chodź, dołączysz do mnie?
Już.
Dobra, to ja jeszcze poczekam sobie na Julciaska. Dobra, poczekamy aż Julciaska ten i no. Dobra, Julciaska przybyła razem z Rainbowkiem. Julka, a tylko ja wiem, gdzie to się wychodzi, jeju. Y, spróbujmy zrobić skróta, choć to się źle, źle, źle skończy.
Gdzie?
Tu jest smoła.
Ej, ale gdzie ja mam niby iść? Jak ty to zrobiłeś, Sara?
Tam jest jedna dziurka. Musisz tak kama- kamerkę ustawić. Jezu, to traci H P. Mam jedną kreskę H P.
Aha, faktycznie.
Aha. No. <laughs> Nie radzę skrótować. Przejdź to normalnie, bo ja miałam problem. W sumie ty nie musisz mieć problemu, ale... No. Dobra, więc teraz przechodzimy ten parkour. Nie wiem, co on ma do sezonu czwartego. Jest taki prosty. O, i mieliśmy, Julka, film zrobić, gdzie budujemy parkour. Obiecałam. I
Chillera i utopia.
to nie wiem, no to następnym będzie pytanie się o unikaty ludzi. Co dadzą za unikaty? Jezu, znowu tu i jedna kreska H P. No jeju, <laughs> może ja nie będę skrótować.
Mm, jeszcze pozdrawiam takiego Igora z osiedla. Znaczy pewnie tego nie ogląda na sto procent, ale trudno i tak go pozdrawiam.
Nikt tego z tych, których wymieniasz, pewnie tego nie będzie oglądać. Polecam, moi widzowie są najlepsi. Nikt mnie nie ogląda. Za niedługo kończę z YouTube'em, jakby ktoś nie wiedział. O, zginęłam. Dobra, nie przychodzę do tego parkouru, mam go gdzieś. Ten parkour. Oczywiście pozdrawiam osobkę, która go zrobiła.
Em, specjalnie z dedykacją, nie? Nie no, specjalnie z, nie z dedykacją, bo ja nie jestem youtuberką. Więc come on. Mm, ten parkour wydaje się, wydawał się no spoko. A ja go przeszłam w końcu, czy ja go nie przeszłam? Przeszłam go, tak, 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 tak. On mi się strasznie spodobał. Dobra, Julka, chodź na inny parkour, bo tamten był taki średni, ale mną.
Już.
Y, napiszcie, czy byście chcieli. Pewnie w następnej gazetce będzie V I P. Ej, co jest w następnej gazetce?
Nie wiem.
Aha. <laughs> To szkoda, bo bym kupiła paręnaście tych gazetek z V I P-em i bym po prostu porozdawała, wiecie, widzom. Na odcineczku, może parę na TikToku. Oczywiście zapraszam na mojego TikToka, który właśnie wyświetla wam się na ekranie. Więc no, będę miała dużo obróbek z tym filmem. Więc tak, ojeju. I no. O, i zapraszam też na waszego, na mojego Instagrama, ym, po, który pojawia się na ekranie. M, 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 M. To jest, to jest moje ulubione słowo. Normalnie M, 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 M.
A wiecie, jakie jest moje ulubione słowo? Tym razem jest to chillera i utopia.
Przeszłam ten parkour. <laughs> Dobra, pobiję rekord wszechczasów.
Mi się dzisiaj nic nie chce.
Czemu ja tracę kresek H P? Ale ok. Ojeju. <laughs> Spaceruję sobie po lawie. Hej, Julka. Hej.
Hej.
Ty nie widzisz?
Mhm.
Nie widzisz mnie?
Mhm.
No to szkoda, bo skaczę za tobą.
Aha, widzę.
Pobijam rekord wszechczasów, chyba. Jak mi nie dodało tych parunastu sekund. Aha, okej, dobra, nie pobiło mi tego. Jest mi smutno. Obraziłam się na was, wysypy. No. Mm, sezon czwarty? Yy, dobra, wybierzmy sobie jakiś teraz losowy parkurek. Może z tych, których próbowałam przejść. Albo z przyjacieli.
Nie wiem. Mm.
Brakuje mi dwadzieścia tysięcy do pięćdziesiątego czwartego levelu.
Co? Może ten, no bo tamten przechodziłam.
Brakuje mi mało.
A mi brakuje trzysta tysięcy coś takiego. Dołączysz do mnie? Znalazłam fajny parkour.
Mhm.
To zejść. Ile ten film ma minut? dwanaście to na luzie. A to jest szukanie kluczy. O nie.
No.
<laughs> Myślałam, że nie będzie szukania kluczy. Jestem w tym Nubix. Normalnie. Noob Sarysonek. Napiszcie, jak dotrwaliście do tego momentu filmu, to napiszcie Noob Sarysonek. Będzie mi bardzo miło. Jak ktoś mnie wesprze po prostu. Jeju, nie chce mi się... O, pamiętam to. Oglądałam tu jak, u jakiegoś youtubera. To było gdzieś tutaj? Nie wiem, dobra. Dobra, już wiem chyba, gdzie to było. No, oglądałam to u jakiegoś youtubera, ewidentnie. To jest Stalking Meme, nie? Tak. Yy, Julka.
Co kurde.
Co robisz? X D. Co robisz?
Żerem, żerem.
Dobra, wychodzimy z tego parkuru. M, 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 M. M, M, M. Jezu, nie będę miała co robić, tylko pisać. O, Fanka gra. Jakby co to Fanka, to jest taka youtuberka.
Ej, jestem z Cikakiem w Nexusie. Kurde.
Z kim?
Z Cikakiem.
Z Cikakiem? A Cikak ma live'a teraz.
No. Ostro.
Jesteś na live'ie. <laughs> A ci zazdro. Ta coś z Cikakiem jest. Normalnie bym weszła na live'a Cikaka, ale mi się nie chce. Zobaczcie, ile mi brakuje do tego złotego robocika. M, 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 tyle. Dobra, zapraszamy sobie Fejmów M S P po prostu. Zaprosimy sobie tak. Okej. Aha. Spoko. O, Mikalo odrzucił moje zaproszenie do Znaj nareszcie. Okej. Okidoki. Pozapraszałam tutaj dużo osóbek.
Czekaj chwilę, ja wyciszę mikrofon, bo wejdę na live'cik.
Na live'a ci kakak. Normalnie, dobra, więc y, my bez Julciaski kończymy ten odcinek. Y, Jak oglądać live'a Cikaka, to Julka jest na live'ie Cikaka. Ja się z wami żegnam, bajo!